Witam serdecznie, witam szanowne grono graczy, Rivid z tej strony. 5 dni mnie nie było, wybaczcie, po prostu streamowałem. Dość często streamy się pojawiają, dużo nowych osób przychodzi, dużo ludzi na streamie siedzi, jest naprawdę w porządku. Słuchajcie, Demon Hunter, sezonowa postać hardkorowa, tak, polski klient gry. Pokażę wam build na T6 sezonowy, HC oczywiście, hardcore. Jak widzicie, już osiągnąłem 210 paragonów. Całkiem nieźle jak na tylko sezonówkę, właściwie jak na PTR możemy powiedzieć, czyli serwer testowy. Jestem ciekawy, kiedy będzie reset w końcu sezonu, bo nie było jeszcze ani razu. Na pewno zapytacie, kiedy w końcu ten patch wyjdzie. Nie wiem, <laughs> szczerze mówiąc, napisali jakiś czas temu, że będą kilka razy jeszcze sezon resetować. Na razie nie było żadnego resetu, to więc myślę, że raz albo z dwa razy przynajmniej zresetują i później będą raczej gotowi, żeby to wprowadzić na live server, ale obecnie nie wiem, możliwe, że to będzie koniec sierpnia, początek września. No szkoda, bo całe wakacje dla niektórych po prostu przeminą <clears throat> i nie pograją sobie za bardzo. Ok, wejdźmy do gry, udręka 6 i pokażę wam build, a później pokażę wam drugą prezentację z oczywiście jak robię całe bounty na T6. Głównie skupimy się na walkach z elitami. Ja tutaj będę biegał oczywiście bez followera, bez przyboczniaka, żeby było troszkę ciężej. No i przeczekamy sobie ten czas oczekiwania. Przyspieszymy. Ok, jesteśmy w gmachu twierdzy Bastionu i pokażę wam mniej więcej, jak DH-em naprawdę skutecznie rozwalać Greater Rifty, czyli głębokie szczeliny, jak i zwykłe bounty. Słuchajcie, ja tutaj zrobiłem build na mróz. Mróz, czyli mamy bolę, która po prostu zamraża, ma 50% szansy na zamrożenie, zamrażający atak, trzecia runa. Powiem wam, że to naprawdę dobrze działa. Strzela dość szybko i ma dość dużą szansę na zamrożenie, więc to jest taka kontrola w podstawowym ataku, to jest dobra sprawa. Strzała odłamkowa. Wylatuje 5 rakiet przy trafieniu przeciwnika za 450% obrażeń od broni. Dość fajnie to działa. Moc cieni. Moc cieni została po tym patchu na PTR zbuffowana. Teraz naprawdę fajnie odzyskuje życie. 12 tysięcy, 12,5 tysiąca prawie. Jeżeli tu mamy krwawy księżyc, to mamy prawie 25 kawałków życia za strzał. Ale ja jednak używam oczywiście redukcji obrażeń, która jest naprawdę niesamowita. Przedtem używałem albo skoku, albo zasłony dymnej. To się po prostu nie dodaje, <laughs> jak mówi Max Kolonko. Powiem wam, że ta redukcja 35% jest tak mocna, że po prostu lepiej stać w ogniu albo się lekko przemieścić w bok. Jak was zamkną, to przeżyjecie wszelkie lasery, nie lasery. Jest naprawdę nieźle. Oczywiście w połączeniu z pasem sznuruszu.
Ok, następnie kompan, wiadomo, bo używam tutaj setu Maraudera. Wartownik, oczywiście sekcja polarna zwalnia wrogów 60% i w momencie, kiedy użyjemy wielostrzał, też na zimno, trująca eksplozja, to dookoła wartownika, jak wystrzeliwuje trującą eksplozję, to wokoło niego tam zadaje obrażenia obszarowe 200%, więc to naprawdę fajnie działa i wygląda. Następnie sekcja naturalna, spowolniony, wychłodzony cel otrzymuje o 20% więcej obrażeń, bardzo mocne, jeżeli chodzi o zimno. Bardzo mocne. Pewny strzał to jest do dyskusji, ponieważ czasami moby są bardzo blisko i te 20% nie wpada wam. Możecie zastąpić na balistykę. Możecie to przemienić na balistykę, wtedy dodatkowe rakiety, rakiety dostają większe obrażenia. To jest po prostu nieźle. Rozeznanie, podstawa na hardkorze, musisz to mieć, żeby przeżyć. Chociaż przez cały bounty praktycznie nie użyłem tej pasywki. Nie zginąłem, nie miałem możliwości zginąć. Perfekcjonista, no to wiadomo. Buffy, buffy, jeszcze raz buffy, pancerz, życie, obniżenie kosztów. Bardzo fajna rzecz. No i to jest ogólny build. Pokażę wam teraz sprzęt, bo to jest najważniejsza sprawa. I teraz wam powiem tak. Ja w tym buildzie na razie, bo będę nad nim jeszcze pracował, w ogóle nie mam socketów w pierścieniach, w ogóle nie mam socketu w amulecie. Czyli nie mam klejnotów legendarnych jeszcze. Ale to się, myślę, zmieni, jak znajdę taki dobry setup amuletu lub pierścienia. No i w tym momencie oczywiście używamy Maraudera. Maraudera, ale jeżeli mamy oczywiście pierścień królewskiej wspaniałości, który za dobry nie jest, ale jest, no to w tym momencie możemy sobie wrzucić Natalkę. Ja tu kombinowałem naprawdę różne setupy. Cień, Natalka, Marauder. Tak nie da się za bardzo, ale na przykład cały cień, cała Natalka. Średnio to działało. Cały cień, cztery części Maraudera. No było ciekawie, ale jednak niezbyt. Dlatego chciałem mieć cały czas set cienia, ponieważ cały czas chciałem mieć naprawdę fajny wygląd. Na secie cienia ta umiejętność działa non-stop, czyli cały czas macie 12 tysięcy wysysania życia i cały czas macie redukcję. Bardzo mocne. Jednakże jeżeli chodzi o DPS w porównaniu do Maraudera, nie umywa się żaden set, żadna konfiguracja setowa, po prostu wartownik jest za mocny. Ale tylko głównie dlatego, że ma naprawdę fajne, legendarne przedmioty do tego buildu. Pas, uszu na sznurze, uszy na sznurze. Powiem wam, że no to jest must have, z tego względu, że obniża od ataków w walce wręcz o 29%. Oczywiście my jesteśmy troszkę daleko, Jednakże czasami można stwór przyciągnąć, zamrozić i układać. Powiem wam, naprawdę to jest fajna sprawa. Oczywiście są inne pasy, które warto używać. Na obrażenie na przykład, albo na szybkość ataku. Jednakże ja osobiście używam uszy na sznurze. Może kiedyś się przekonam do innych. Następnie oczywiście tutaj wam pokażę jeszcze części. Shouldery, hełm, klata. Oczywiście kilka rzeczy jest jeszcze tu do zmiany. Na pewno jak już dorwę lepszy sprzęt, bardziej perfekcyjne role, no to wtedy będę wymieniał. No i to jest najważniejsze. Plecak bombardiera. W tym przypadku mamy dwóch dodatkowych wartowników i powiem wam, że jest to bardzo istotne z tego względu, że pasywka, oszczędzacie pasywkę. Bo jeżeli byście nie mieli tego bombardiera, no to na dwóch wartownikach to kiepski DPS wyciągnięcie. Byście musieli tutaj na przykład za wielostrzał wrzucić inżynierię, żeby mieć trzech wartowników. Bez, znaczy z tym kołczanem możemy mieć 4. I to jest wystarczające. 4 wartowników to jest naprawdę wystarczająco. Natalka. Tutaj mamy hełm Natalki, pierścień Natalki, prawda? To w tym momencie z pierścieniem Królewskiej Wspaniałości bez problemu możemy zdobyć 3 części zestawu, a jak widzicie, to jest całkiem nieźle, bo 250 zręczności, 10 maksymalnej dyscypliny, na trzecim znowu dyscyplina 10 i szansa na krytyka o 7% zwiększona, to jest niezła rzeźnia. Powiem wam teraz tak, moc cieni kosztuje 14 punktów dyscypliny. Z setem Natalii mamy aż 62 punkty. Cień trwa 5 sekund. Tu mamy 62. Powiem wam, że bardzo długo możemy wytrzymać. Nawet jak jesteśmy zamknięci, zamrożeni, to opłaca się to wrzucić i mamy redukcję 35%. Wow. No to od wszelkich obrażeń, oczywiście, od wszelkich obrażeń. To jest bardzo mocna umiejętność obecnie. No i moja broń. Moja broń nie ma afiksa. Nie znalazłem kuszy, to jest Bounty Act 5. Nie znalazłem kuszy, która stawia pułapki automatycznie przy ataku, stawia wartowników przy ataku. Jest bardzo mocna do tego setupu, jednakże jej jeszcze nie znalazłem. Ale jak widzicie, mój łuk jest niezły, 2600, broń dwuręczna, w jednej ręce trzymana jak to DH, krytyk, szybkość ataku, duża zręczność, przestraszenie, mogę przestraszyć 2,8 szans na przestraszenie przeciwnika, socket, no miód, prawda? Jednakże mam tutaj jeszcze kilka rzeczy do wymiany. Tutaj krzyż Blackthorna. Myślę, żeby tutaj znaleźć taki bardzo dobry amulet, który powoduje, że się leczę albo od zimna, albo od arcane, znaczy od laserów. Bo wtedy naprawdę lasery nie przejmują się laserami i to nas nawet leczy. Taki setup tutaj jakbym wrzucił, to byłoby nieźle.
Karwasze. Słuchajcie, ja znalazłem całkiem fajne karwasze, jeżeli chodzi o Nemesis. I w tym momencie każda kapliczka, którą ruszę, daje mi elitę. I to jest naprawdę świetne w Greater Riftach, bo dostajemy dodatkowe banki, jak i po prostu jak biegniemy, to szybko znajdujemy elity. No i naprawdę polecam. Polecam w ogóle mieć w plecaku po prostu, żeby móc biegać. Ok, milion obrażeń. Jeżeli chodzi o szczegóły, prawie 50% na szansę na trafienie krytyczne, 49-30, no to prawie 50. Tutaj mamy prawie 400 obrażeń krytycznych. Jeżeli chodzi o resy, to nie są za wysokie, ale redukcja 35 od każdych obrażeń jest mocna. Maksymalne życie 744 maksymalnego życia, tak dużo, dużo. Jeszcze testowałem setup, ustawienie, ja wam pokażę koronę. Z tą koroną mam naprawdę życia niesamowicie dużo, jednakże stwierdziłem, że buff do Discipla na Natalce są o wiele bardziej, o wiele lepsze niż korona. A życie mam i tak bardzo dużo, 734 tysiące. Oczywiście, ale czym lepiej, no czym więcej, tym lepiej. Słuchajcie, jeżeli chodzi o cień, 26 milionów wytrzymałości. 26,5 miliona wytrzymałości. To w zupełności wystarcza na ciśnienie na T6. Oczywiście jest jeszcze jedna sprawa, słuchajcie. Możemy zrobić sobie full tanka. Full tank polega na tym, że bierzemy sobie wachlarz ostrzy, wrzucamy sobie pancerz ostrzy, który też jest na mróz, bo to jest setup na mróz. Mam tutaj buffy do mrozu 17% plus 20, to jest 37% jedynie na razie. I w tym momencie, jeżeli uruchomimy wachlarz ostrzy, który trwa przez 10 sekund, cooldown jest 10 sekund, jeżeli mamy obniżenie czasu odnowienia, no to wtedy mamy non-stop, nawet jak nie mamy, to mamy non-stop. I w tym momencie mamy 20 milionów, bach, 31,5 miliona, wtedy jesteśmy nie do ruszenia na T6. Oczywiście taki setup się przyda na wyższych Greater Riftach, a przy setupie na wartowników, no to w tym momencie, proszę Państwa, będziemy mogli pocisnąć wyższe GR. Wartownicy dają nam obrażenia, bardzo mocne obrażenia. Tutaj mamy praktycznie też zwolnienie przeciwników i dodatkowe 620% co jakiś czas. Obrażenia od broni. No i żyć i nie umierać. Tylko w tym momencie wartownicy robią tylko i wyłącznie strzałą odłamkową na przemian ze standardowym strzałem. Jeżeli mamy wielostrzał, to wtedy strzela wartownik na przemian. Właściwie jest jeden strzał normalny, ostrzał odłamkowa, wielostrzał i później strzał normalny i tak dalej. Jeżeli mamy trzy umiejętności, to strzela trzema umiejętnościami w tym momencie. Ale naprawdę się nie opłaca. Powiem wam, że Dwie umiejętności, tak zwane spendery, które używają wam hejta, nienawiści, no to wtedy bez problemu fajnie to działa i macie możliwość jeszcze wrzucenia czegoś innego. Jeszcze o jednej rzeczy powiem, to są kompanii. Słuchajcie, kompanii to jest totalna wymuć, dlatego że jeżeli użyjemy tej zdolności obecnie w Marauderze, no to w tym momencie wszystkie pety dają nam buffa. Wszystkie. Czyli pająk zamraża wszystkich, których widzi, wszystkich w okolicy, praktycznie wszystkie moby dookoła was nagle są po sieci chodzą, czyli są zwolnione, czyli w tym momencie działa wam pasywka, która daje wam 20%. Wilk daje nam 30% ataku, dzik wiadomo, tauntuje wszystkich, czyli atakujcie go, nie? Stworki, kruk zadaje 1000% obrażeń, frytki, fretki już nawet nie <laughs> pamiętam, więc naprawdę jest zwierzyniec, jest bardzo konkretny. Aha, podnoszę wszystkie kule zdrowia i całe złoto dookoła, właśnie. Więc jest naprawdę fajnie. No i nietoperz, oczywiście to jest bardzo ważne, dodaje nam hejta, żebyśmy mogli stawiać dalej wartowników albo rąbać strzałą odłamkową. Ok, zamknę się już, bo bardzo dużo gadam i zapraszam na prezentację. Zrobimy sobie bounty w przyspieszonym tempie, fajną muzyczką. Na razie trzymajcie się.
Any last words?